Pisanie z dziewczynami to w gruncie rzeczy nowoczesna forma sztuki.
Niektórzy faceci piszą w taki sposób, że dziewczyna czeka na ich wiadomości, odpowiada natychmiast i zgadza się praktycznie na wszystko. Innych z kolei ignoruje, odpisuje na odwal się albo po prostu ich spławia. Jak więc być tym pierwszym facetem? Tym, który przyciąga dziewczynę i sprawia, że ona czeka na kontakt z nim, zamiast być tym frajerem, który modli się do niej i nie dostaje nic w zamian. Nazywam się Alfa Męski Kanal. Oglądaj to wideo uważnie, a dowiesz się, dlaczego twoje wiadomości zostają bez odpowiedzi, jak przyciągnąć dziewczynę, żeby była chętna i zainteresowana oraz jakie wiadomości działają, a jakie zupełnie nie. Jedziemy. Na początek przyjrzymy się błędom, które najczęściej popełniają faceci.
Po pierwsze,
Banalne cześć, co słychać i podobne wiadomości. Problem polega na tym, że dziewczyny dostają takich wiadomości dziesiątki, setki, a nawet tysiące i absolutnie nie mają żadnej motywacji, żeby na nie odpisywać. Kolejny błąd, na którym faceci się wykładają, to poznajmy się. No ale co to znaczy? Przerzucasz odpowiedzialność na dziewczynę i to ona ma zadecydować, czy się poznacie. Gdy tylko to robisz, dostajesz od niej tak zwany czerwony sygnał i jesteś spławiany. Następny błąd. Zbyt długie wiadomości. Wysłałeś jej pół ekranu tekstu, próbując przelać tam całą swoją duszę, a w efekcie co? Albo patrzy i mówi: o nie, za dużo literek, nie chce mi się. Albo odpisuje: aha, mhm, czyli coś na odwal się. I w głowie od razu decyduje, że nie jesteś wart jej uwagi. Kolejny częsty błąd. Przesłuchanie. Zadajesz pytanie za pytaniem. Czym się zajmujesz? A jak to się stało? Po co? Dlaczego? Co lubisz? Gdzie chodzisz? Z kim? Kiedy? To jest przesłuchanie. Nikt nie lubi przesłuchań. Jeśli zadasz dwa, trzy pytania bez dzielenia się czymkolwiek o sobie, bez wzajemnej wymiany, to wylatujesz na czarną listę. Jeszcze jeden techniczny punkt. Nie odpisuj zbyt szybko. Jeśli dziewczyna widzi, że odpowiadasz natychmiast, to albo uznaje, że jesteś zbyt zainteresowany, a kobiety jednak wolą mężczyzn lekko niedostępnych, chociaż troszkę, albo że nie masz nic do roboty w życiu i ona jest twoją ostatnią deską ratunku. W obu przypadkach zbyt duża potrzeba i niskie zainteresowanie z jej strony. No dobra, to co jej napisać, żeby na pewno odpisała? Świetnie działają indywidualne wiadomości dopasowane do jej profilu. Na przykład ma zdjęcie z kotem rasy Maine Coon. Piszesz: wow, jaki kot! Kuny to moja ulubiona rasa.
Albo zdjęcie z rakietą tenisową, albo pisze, że lubi grać w tenisa. Rzucasz, co powiesz na partyjkę tenisa w ten weekend? Możesz dodać trochę humoru. Jeśli ma zdjęcie z dywanem, piszesz: wow, dokładnie taki sam dywan wisiał u mojej babci w pokoju. Druga dobrze działająca metoda: oryginalność plus intryga. Czyli coś, co w niej wzbudzi myśl, hmm, co będzie dalej? Na przykład piszesz, mam do ciebie trzy konkretne pytania. Jeśli odpowiesz dobrze, możemy kontynuować rozmowę. Albo wyglądasz jak osoba, która potrafi dochować tajemnicy. Pogadajmy o czymś ciekawym. W dziewczynie pojawia się chęć dowiedzenia się, o co chodzi, po co to wszystko i zaczyna z tobą rozmawiać.
A jak już odpowie, pytanie brzmi, jak prowadzić rozmowę i utrzymać zainteresowanie? Słuchaj, dziewczyny są emocjonalne. Dlatego staraj się nie pisać sucho, jak mija dzień, albo co u ciebie, tylko rzucać coś, co wzbudzi w niej emocjonalny odzew. I nieważne jaka to będzie emocja. Radość, zdziwienie, ciekawość. Ważne, żeby była reakcja. Na przykład piszesz, słuchaj, tak się zastanawiam, jesteś tak naprawdę introwertyczką czy ekstrawertyczką? Albo powiedz mi szczerze, potrafisz przyrządzić kaczkę z jabłkami? Albo możesz dodać tajemniczości, nie uwierzysz, znalazłem coś dla ciebie, przy najbliższym spotkaniu na pewno ci to dam. Dobrze działa humor, nie bój się go wtrącać gdziekolwiek. Na przykład rozmawiacie o podróżach, ona pisze, że lubi podróżować, a ty, o fajnie, ile razy udało ci się zgubić na lotnisku? Taki mały żart dodaje lekkości i oryginalności.
Możesz też dodać flirtu. Ona pisze, że dobrze gotuje, a ty, oho, zaczęło się. Ewidentnie próbujesz mnie zwabić do siebie na noc. Albo, wow, dobrze gotujesz. Słyszałem, że z takich kobiet wychodzą najlepsze żony. Tym sposobem znów dodajesz emocji do rozmowy. I teraz bardzo ważny moment. Nie przeciągaj rozmowy. Może ci się wydawać, że im dłużej piszecie, tym lepiej się poznajecie, ale to nieprawda. Emocjonalne napięcie opada. Jeśli w pierwszych pięciu, dziesięciu wiadomościach rozmowa idzie w górę, to potem zaczyna się zjazd. Dlatego najlepszy moment na zaproszenie na spotkanie to właśnie po pięciu, dziesięciu wiadomościach. Możesz zaprosić bezpośrednio. Mam genialny pomysł. W tę środę wieczorem spotykamy się na herbatę i kawę. Albo możesz zrobić to w bardziej wymyślny sposób. Powiedz, umiesz dochować tajemnicy? Umiesz? Świetnie. To mamy tajną misję. W ten piątek spotykamy się na stacji metra X.
I przeprowadzamy sekretny test jednej kawiarni. Chodzi o to samo, ale sposób podania wywołuje w niej uczucie: o, ten gość jest fajny. I to bardzo zwiększa twoje szanse na spotkanie. I teraz bardzo ważna rzecz. Całe to pisanie musi być prowadzone z pewnością siebie. Pewność siebie to podstawowa cecha mężczyzny. Dlatego nie pytaj, a może byśmy się zobaczyli w środę, jakie kawiarnie lubisz, powiedz szczerze, chcesz się ze mną spotkać czy nie? Nie. Proponuj konkretnie. Chodźmy wtedy i wtedy do takiej a takiej kawiarni. Chodźmy na łyżwy, pójdźmy na wystawę i najważniejsze, nigdy nie oblewaj testów na pewność siebie. Na przykład ona pyta, co robisz na tym portalu, a ty, no nie wiem, tak jakoś, katastrofa. Odpowiedz szczerze, jak to co? Jestem samotnym facetem, oczywiście, że szukam swojej drugiej połówki. Albo pyta, a jak widzisz nasze dalsze relacje? Nie zaczynaj znowu się jąkać i kombinować. Tak naprawdę, to pytanie nie jest o to, co widzisz. Ono ma sprawdzić, czy jesteś pewny siebie.
Odpowiadasz spokojnie.
Jak widzę? Widzę, że będziemy się poznawać, czerpać przyjemność, fajnie spędzać czas. To w zupełności wystarczy. Cel takich pytań to po prostu sprawdzić, czy jesteś przekonany o tym, że możecie się dogadać. Czy jesteś wystarczająco fajnym facetem. To wszystko wynika z podstawowej kobiecej potrzeby, żeby mieć przy sobie pewnego siebie mężczyznę. I na koniec, jeśli chcesz nie tylko dobrze pisać, ale też odnosić sukcesy na randkach, musisz wzmocnić swoją męską pewność siebie. Jak to zrobić? Bardzo prosto. Wpadnij na mój bezpłatny webinar. Możesz się na niego zapisać przez link w opisie. Dowiesz się, jak nie tylko stać się facetem, który przyciąga kobiety, ale też zrozumiesz kobiecą psychologię, czyli dlaczego i jak działa komunikacja z kobietami i jak osiągać pożądane rezultaty.